Są historie, które nie tylko smucą, one zostawiają blizny na duszy. Historie, które sprawiają, że kwestionujesz nie tylko potwory, które popełniają takie czyny, ale i świat, który na nie pozwala. Dziś wieczorem usłyszysz o dwóch małych dziewczynkach, Riley i Charlotte, które mieszkały setki mil od siebie, ale których losy połączyła jedna tragiczna prawda. Obie zostały zdradzone przez sam system, który miał je chronić. Riley Browning miała osiem lat, gdy zmarła w agonii w małym domku w Wirginii Zachodniej. Jej ciało, ważące zaledwie dwadzieścia dwa kilogramy, było pokryte siniakami, oparzeniami i bliznami. Błagała, żeby zabrano ją do szpitala, ale nikt nie słuchał. Przez trzy dni nie wolno jej było pić wody. To była jej kara za coś tak prostego, jak bycie spragnioną. Kiedy jej ostatnie tchnienie przebiło się przez linię telefoniczną do operatora dziewięćset jedenaście, to nie było tylko umierające dziecko. To był upadek wszystkiego, co nazywamy ochroną. Trzy stany dalej trzyletnia dziewczynka o imieniu Charlotte Dawkins śmiała się w swojej różowej tutu i koszulce Batmana, marząc o zostaniu superbohaterką. Jej śmiech sprawiał, że wszyscy inni się uśmiechali. Ale w marcu dwa tysiące siedemnastego roku to samo dziecko leżało nieruchomo na dole schodów z rozbitą czaszką, z malutkimi żeberkami połamanymi jedno po drugim przez ręce mężczyzny, którego kochała jej matka. Dwójka dzieci, dwie matki, dwa systemy, które odwróciły wzrok, aż było za późno. Matka Riley walczyła desperacko przez osiem lat, machając raportami, aktami medycznymi, błagając sędziów o wysłuchanie. Matka Charlotte zamknęła oczy na horror rozgrywający się w jej własnym domu. Jedna krzyczała w pustkę, druga wybrała ciszę i obie straciły wszystko. To, co zaraz usłyszysz, to nie tylko historia o maltretowaniu, to historia obojętności, instytucji, które zawiodły, miłości, która nie była wystarczająca i odwagi, która przyszła za późno. Czy jesteś gotowy, aby stawić czoła temu, co przeszły te dwie małe dziewczynki? Bo gdy poznasz ich imiona, nigdy nie będziesz w stanie o nich zapomnieć. Zaczęło się jak każda zwyczajna historia narodzin. Młoda matka trzymająca po raz pierwszy swoje nowonarodzone dziecko, szepcząca obietnicę miłości. jedenastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku Janice Joanne Shelton urodziła dziewczynkę, której nadała imię Riley Jolene Browning. Pielęgniarki zapamiętały ją jako promyk słońca. Spokojną, ciekawą małą duszę o złotych włosach, które lśniły w szpitalnym świetle. To przezwisko, Słoneczko, pozostałoby z nią na zawsze. Ale światło ma to do siebie, że przyciąga cienie. Ojciec Riley, Marty Browning junior, miał gwałtowny temperament, kartotekę kryminalną i uzależnienie, które zamieniało jego miłość w furię. Zanim Riley postawiła swoje pierwsze kroki, jej matka znosiła pobicia, które sprawiały, że ukrywała siniaki pod długimi rękawami. Kiedy Marty kopnął Janice w twarz podczas jednego ze swoich ataków furii, wybijając jej ząb na oczach ich dziecka, Mała dziewczynka krzyczała, błagając go, by przestał. To był pierwszy raz, kiedy jej głos pozostał niesłyszany. Janice próbowała uciec. Uciekała z Riley za każdym razem, gdy Marty był w więzieniu, ale on zawsze ich odnajdywał. Przyjeżdżał z groźbami, bronią i kłamstwami, twierdząc, że Janice jest nieodpowiedzialną matką narkomanką. Sądy mu uwierzyły. Kiedy przedstawiła dowody medyczne jego przemocy, nazywali to on powiedział, ona powiedziała. Kiedy błagała o ochronę, odsyłali dziecko z powrotem do niego. W wieku trzech lat Riley mieszkała głównie w domu ojca z jego nową partnerką, Julie, i jej siostrą Sherry, kobietą opisywaną przez każdego, kto ją poznał, jako okrutną, kontrolującą i niebezpieczną. Od tego momentu dom małej dziewczynki stał się więzieniem. Na początku znaki były niewielkie, siniaki w kształcie odcisków palców, małe oparzenia na nogach. Potem nastąpiła wizyta w szpitalu, która powinna była uratować jej życie. Złamana kość udowa, najsilniejsza kość w ludzkim ciele. Jej ojciec powiedział, że złamała ją kopiąc w ścianę. Lekarze wiedzieli, że kłamie, ale nikt nie chciał się angażować. Złożono raporty. Sprawy zamknięto. Riley została odesłana z powrotem. Kiedy miała sześć lat, zaczęła szeptać matce: tatuś mnie krzywdzi. Janice zabrała ją do szpitala, a lekarze znaleźli dwa rozerwania odbytu, niezaprzeczalny dowód wykorzystywania seksualnego. To powinien być punkt zwrotny. Nie był. Sąd oddalił dowody, nazywając je bezpodstawnymi. Nauczycielka o imieniu Carrie zobaczyła to, czego nikt nie chciał widzieć. Riley co rano przylegała do niej, szepcząc: czy możesz być moją mamusią? Złożyła dziewiętnaście raportów o podejrzeniu maltretowania. dziewiętnaście. Wszystkie zignorowane. Kiedy te raporty stały się niewygodne, ojciec po prostu zabrał Riley ze szkoły, twierdząc, że będzie ją uczył w domu. I wraz z tą decyzją zniknęła ostatnia ochrona. Za zamkniętymi drzwiami tortury stały się systematyczne. Dziecku odmawiano jedzenia i picia przez wiele dni. Była bita łyżkami i kijami, zmuszana do spania nago na podłodze i izolowana od innych dzieci. Świadkowie zeznali później, że z pragnienia piła z toalety. Miała osiem lat. W Boże Narodzenie dwa tysiące osiemnastego roku Riley nie mogła już stać. Jej oddech stał się płytki, skóra zimna. Błagała, chce iść do szpitala. Powiedzieli jej, że udaje. dwudziestego szóstego grudnia zmarła, ważąc zaledwie dwadzieścia dwa kilogramy, pokryta siniakami i oparzeniami, jej małe ciało strawione sepsą. Kiedy przybyli ratownicy medyczni, jej ostatnie westchnienia były tak głośne, że operator dziewięćset jedenaście słyszał je przez telefon. Nawet zahartowani funkcjonariusze zalewali się łzami. Pielęgniarka powiedziała, że nigdy nie widziała tak okaleczonego ciała dziecka. Świat dowiedział się dopiero później, że Janice miała rację przez cały czas. Ostrzegała sąd. On ją zabije.
A sędzia, ten sam człowiek, który oddalił jej dowody, powiedział jej: gdybym oddał ją tobie i coś by się stało, to byłaby moja wina. Po śmierci Riley stan Virginia Zachodnia debatował nad prawem Riley, ustawą mającą zapobiec temu, by agresywni rodzice zabierali dzieci ze szkoły, aby ukryć je przed systemem. Na rok dwa tysiące dwudziesty piąty nadal czeka na zatwierdzenie. Riley Jolene Browning miałaby dziś czternaście lat. Powinna jeździć konno, śmiać się z przyjaciółmi, nosić swoją ulubioną fioletową sukienkę. Zamiast tego stała się lekcją napisaną krwią. Ostrzeżeniem, że każdy zignorowany siniak, każdy oddalony raport może kosztować życie. Nazywali ją Słoneczkiem i nawet po śmierci nadal płonie jak światło zbyt jasne dla tego obojętnego świata. Charlotte James Dawkins przyszła na świat podczas burzy śnieżnej w grudniu dwa tysiące trzynastego roku. Mała iskierka światła owinięta w szpitalny kocyk. Jej matka Caitlin miała zaledwie osiemnaście lat, jej ojciec dziewiętnaście. Zbyt młodzi, by zrozumieć ciężar rodzicielstwa, zbyt delikatni, by pojąć, jak łatwo miłość może zamienić się w zaniedbanie. Ale przez pierwsze lata życia Charlotte otaczało ciepło, zwłaszcza ze strony dziadka Jamesa i ciotki Kristen, którą z miłością nazywała ciocią Łezką. Nazywali ją Biedronką, bo wszędzie, gdzie się pojawiała, przynosiła szczęście i śmiech. Była dzieckiem, które łączyło różowe tutu z pelerynami superbohaterów, wierząc, że może być zarówno księżniczką, jak i wojowniczką. Jej śmiech wypełniał pokoje, a jej uściski, tak silne, że wyginały kark, stały się rodzinną legendą. Przez jakiś czas życie było dobre. Potem Caitlin poznała Travisa Grahama. Miał dwadzieścia lat, był czarujący w ten lekkomyślny sposób, który przyciąga młodych i samotnych. Tego, czego Caitlin nie widziała lub nie chciała widzieć, to jego kryminalna przeszłość i pogłębiające się uzależnienie od heroiny i Xanaxu. Miał już dziecko z inną kobietą i długą listę aktów przemocy. Ale dla Caitlin wydawał się mężczyzną, który ją rozumiał. W ciągu kilku tygodni spakowała rzeczy Charlotte i przeprowadziła się do domu jego rodziny. To był moment, w którym zegar zaczął tykać. Na początku Travis wydawał się uwielbiać małą dziewczynkę. Bawił się z nią, malował jej paznokcie, wysyłał Caitlin zdjęcia, na których razem się uśmiechali. Ale za tymi zdjęciami kryła się powolna, przerażająca transformacja. Charlotte zaczęła pojawiać się z siniakami, z oparzeniami na stopach, które Caitlin usprawiedliwiała jako za ciasne buty. Jej śmiech stawał się coraz cichszy. Na początku dwa tysiące siedemnastego roku prawda była już wyryta w ciele dziecka. Wszystkie jej żebra, każde pojedyncze, były złamane w różnym czasie.
Jej malutkie rączki miały ślady oparzeń po papierosach. Były siniaki w kształcie palców dorosłego. A jednak matka, która powinna ją chronić, milczała. trzynastego marca dwa tysiące trzynastego. Caitlin wyszła do pracy, zostawiając swoją trzyletnią córkę pod opieką Travisa. Dziewczynka nie chciała spać i w przypływie dziecięcej frustracji uszczypnęła go, tak jak robią to małe dzieci. Mężczyzna wysoki na sześć stóp, ok, sto osiemdziesiąt centymetrów, ważący sto sześćdziesiąt funtów, ok, siedemdziesiąt trzy kilogramy, uderzył ją w głowę wierzchem dłoni. Siła uderzenia uniosła ją z nóg. Potoczyła się po schodach, lądując twarzą na podłodze. Przez trzy godziny Charlotte leżała tam, krwawiąc wewnętrznie, jej mózg puchł. Travis wysłał Caitlin wiadomość, że wpadła w histerię i uderzyła się w głowę. Zamiast wezwać karetkę, Caitlin powiedziała mu, żeby pozwolił jej spać. Kiedy w końcu zawieźli ją do szpitala, było już za późno. Lekarze nie mogli uwierzyć w to, co zobaczyli. Rozbita czaszka, dziesiątki złamań w różnym stadium gojenia, oparzenia, siniaki w kształcie palców. To były systematyczne tortury, a nie upadek. Ale najbardziej mrożąca krew w żyłach część nadeszła później. Kiedy lekarze wyjaśnili, że jej obrażenia pochodzą z maltretowania, Caitlin wyszła z pokoju i powiedziała do swojej rodziny, powiedzieli, że to mogło być od upadku ze schodów. Nawet gdy jej córka umierała, chroniła mężczyznę, który ją zabił. Podczas gdy Caitlin zniknęła z Travisem, osobą, która pozostała u boku Charlotte, była ciocia Kristen, mająca zaledwie dwadzieścia lat. Przez dwa dni siedziała w tej zimnej, szpitalnej sali, trzymając maleńką rączkę dziecka, szepcząc kołysanki przez łzy. Śpiewała „Jesteś moim słońcem”, piosenkę, którą Charlotte kochała najbardziej. Przepraszała raz za razem, wybacz mi, że nie uratowałam cię wcześniej. Kiedy nadszedł czas, by się pożegnać, Kristen podążyła za noszami do drzwi sali operacyjnej, patrząc, jak lekarze przygotowują się do pobrania organów Charlotte, jej ostatniego aktu heroizmu. Ta mała dziewczynka, która marzyła o zostaniu superbohaterką, teraz uratowałaby życie innym dzieciom. Travis został skazany na dwadzieścia lat za morderstwo Charlotte. Caitlin ponownie wyszła za niego za mąż, gdy był w więzieniu, urodziła kolejne dziecko, a później rozwiodła się z nim po jego skazaniu. Dziś żyje swobodnie. Travis będzie mógł ubiegać się o warunkowe zwolnienie w dwa tysiące czterdziestym czwartym roku. Będzie miał czterdzieści osiem lat. Kristen wychowuje młodszą siostrę Charlotte. Pokazuje jej nagrania starszej siostry, której nigdy nie pozna, tej, która wyskakiwała z fortu z kocyków, krzycząc „Tada!”. Dziewczynka śmieje się, naśladując ją i przez ulotną sekundę wydaje się, że światło Charlotte nigdy tak naprawdę nie zgasło. Chciała być zarówno księżniczką, jak i superbohaterką. W końcu nią była. Jej odwaga, jej śmiech i miłość, którą inspirowała, stały się jej dziedzictwem.
Riley i Charlotte nigdy się nie spotkały, ale ich historie odzwierciedlają się nawzajem jak odbicia w potłuczonym szkle. Obie były małymi dziewczynkami pełnymi światła. Jedna nazywana Słoneczkiem, druga Biedronką. Obie uwielbiały śpiewać, przebierać się, wierzyć w dobro. I obie zostały zawiedzione przez dorosłych, którzy powinni byli być ich obrońcami. Sędziowie, nauczyciele, policjanci, rodzice, cały system ludzi, którzy odwrócili wzrok. W Wirginii Zachodniej matka Riley przez osiem lat pukała do drzwi, które pozostały zamknięte. Przynosiła raporty medyczne, zdjęcia i prośby, ale sądy oddały jej dziecko potworowi. W New Jersey matka Charlotte zamknęła oczy na siniaki rozkwitające na skórze jej córki. Wybrała miłość do mężczyzny ponad miłość do swojego dziecka. Dwa różne wybory, jeden ten sam rezultat. Cisza głośniejsza niż krzyki. Każdy szczegół ich cierpienia jest nieznośny do słuchania, a jednak konieczny do zapamiętania. Ponieważ niebezpieczeństwo to nie tylko oprawca, to obojętność, która ich otacza. Za każdym razem, gdy raport jest ignorowany, za każdym razem, gdy ktoś mówi: to nie moja sprawa, inne dziecko zostaje samo w ciemności. Po śmierci Riley prawodawcy obiecali zmiany. Prawo Riley, aby powstrzymać oprawców przed zabieraniem dzieci ze szkoły w celu ukrycia dowodów. Jednak lata później nadal czeka na głosowanie. Po morderstwie Charlotte sędzia powiedział, gdyby jakakolwiek troskliwa osoba zadziałała, ona nadal by żyła. Ale prawa i słowa nie mogą przywrócić dzieci pochowanych w małych trumnach. To nie tylko o dwóch małych dziewczynkach. To o świecie, w którym biurokracja przewyższa empatię. Gdzie strach przed popełnieniem błędu powstrzymuje ludzi przed robieniem tego, co właściwe. Prawda jest prosta. Żadne dziecko nie umiera w całkowitej ciszy. Zawsze są znaki. Siniaki, głód, ciche spojrzenia błagające o pomoc. Musimy je tylko zobaczyć. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, niech ich imiona zostaną z tobą. Riley Browning, Charlotte Dawkins. Pamiętaj o nich, kiedy usłyszysz płacz za ścianą, kiedy zobaczysz, jak dziecko się wzdryga, kiedy twój instynkt podpowie ci, że coś jest nie tak. Ponieważ czasami najmniejszy akt, telefon, zgłoszenie, pytanie, może oznaczać różnicę między życiem a śmiercią. Jedną nazywali słoneczkiem, drugą biedronką. Dwa małe życia, które spłonęły zbyt szybko, ale zostawiły światło, którego nie możemy pozwolić zgasnąć. Jeśli ich historie łamią twoje serce, niech ten ból zamieni się w świadomość, w odwagę, w działanie. Udostępnij ich imiona. Mów głośno. Bądź głosem dziecka, które nie może już mówić. Riley chciała być nauczycielką. Charlotte marzyła o ratowaniu ludzi jak superbohaterka. W pewnym sensie nadal to robią. Za każdym razem, gdy ich historie docierają do kogoś, kto decyduje się nie odwracać wzroku. Niech ich światło prowadzi nas do świata, w którym cierpienie żadnego dziecka nie jest ignorowane. Gdzie ochrona to coś więcej niż słowo. Gdzie słońce i biedronki mogą dorastać.